TATOŁAK.
Ciacho! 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 Ciacho!
Będę bronił wszystkich swoich wypieków własną piersią.
Tom, nie wolno tak ryzykować.
Ciacho!
Nie, tat! Panie Dupin, proszę na bok!
Wow! Moje serce jest jak ta mała rączka złapana na jojo. Na uwięzi u Biedronki aż po wieki.
Usta Adriena!
Przyznaj, że poczułaś się oczarowana moim poetyckim porównaniem.
Poeta z ciebie raczej średni, za to doceniam wielką potęgę twojej błazenady. Szczęśliwy traf!
Twoje plastikowe ciacho raczej nie umywa się do najlepszych makaroników w mieście. Ta dzidzia zna się na rzeczy.
Trafił w pokój Marinette! Marinette! Marinette!
Czarny kocie, łap to!
A! Marinette! A!
Kotaklizm!
A! Marinette! Marinette! A!
Niezwykła Biedronka!
A! A! Marinette! Marinette! A? Marinette! O!
Więc co to było tym razem?
Nocna zachcianka, tak, Auguściku? Oj, <laughs> jesteś słodziutki!
Robię się zazdrosny.
Niepotrzebnie, trzymaj, przytul go. Papa, maluszku!
Nie chodziło mi o niego!
Chowaj kropki! Tom!
Nie mogę nigdzie znaleźć Marinette.
Co, już za nią tęsknisz? To tak jak ja.
Dyduś!
A, no jasne, twój smoczek.
Dyduś!
Marinette? Nie pierwszy raz na ciebie wpadam zaraz po mojej wspólnej akcji z Biedronką. Czy ty nie jesteś?
Zakochana w tobie!
Marinette?
O! A niech mnie gęś kopnie. Wow!
O, na mnie pora. Muszę go odnieść do jego mamusi.
Czekaj, a może dasz się zaprosić do nas jutro na podwieczorek?
Będą makaroniki.
Jak mogę w tej sytuacji odmówić? A zatem do zobaczenia jutro. Heh.
O,
Myślałem, że za nami łazi, bo jest fanką Biedronki, tak jak jej koleżanka Alia. Ale okazuje się, że ona mnie kocha. Rozumiesz to? Po raz pierwszy w życiu dziewczyna wyznała mi miłość. No właśnie, mały. Gdyby tylko Biedronka wyznała mi kiedyś uczucie.
to jest totalna katastrofa!
Niepotrzebnie go oszukałaś, Marinette.
Przecież on się zaczął domyślać, że jestem Biedronką.
A teraz wszyscy myślą, że jesteś w nim zakochana.
O,
Pom, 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 pom. Chłopak naszej córeczki przychodzi na podwieczorek. Jak się cieszę. Marinette ma chłopaka! Na dodatek superbohatera, najlepszego. Przy nim będzie bezpieczna.
Czy nie przesadzasz trochę z tą radością?
Masz rację. Nie mogę piec deseru, skoro nawet nie zabrałem się za danie główne. <laughs> Już wiem. Przyrządzę dla nich przepyszne paszteciki dla zakochanych. Zaraz, gdzie są kandyzowane pomarańcze?
Chciałam zauważyć, że Czarny Kot nie napomknął nic o swoich uczuciach.
Nie. Daj spokój, no to oczywiste, że kocha naszą Marinette. Zresztą kto by jej nie kochał? Wszyscy uwielbiają naszą córkę. <laughs>
Ha! Ha! Ha!
Nareszcie znalazłeś sobie dziewczynę! I to nie byle jaką, tylko córkę najlepszego piekarza w Paryżu!
Marinette zakochana w czarnym kocie. Nie wiedziałem, że jest w jej typie.
Nim się obejrzysz, będziemy się na okrągło zajadać chlebusiem z kawałkiem pysznego serka! Nasze życie wkrótce się zmieni!
Przestań, Plagg. Wiesz, że jestem zakochany w Biedronce.
No i nie widzę problemu, żeby upiec dwa bochenki na jednym ogniu. Tym bardziej, że jest tylko jeden piec.
Muszę być uczciwy z Marinette. Pójdę na podwieczorek i powiem jej całą prawdę.
Żartujesz sobie? Przynajmniej zaczekaj z tym, aż postawią na stole deskę serów.
Ech.
wcale nie przyjdzie.
A jeśli przyjdzie, to co zamierzasz mu powiedzieć?
Jestem pewna, że się nie zjawi. On kocha Biedronkę. Nie przyjdzie na podwieczorek tylko z powodu makaroników.
Już tyle razy dostał kosza od Biedronki, że może zmieni zdanie.
Czarny Kot zmieni zdanie. Pff, absolutnie niemożliwe. Nikt nie jest aż tak uparty jak on.
Nie powinniśmy już być u Marinette?
Ciii.
Adrienie, zostały ci 24 minuty na skończenie jedzenia, bo za chwilę masz powtórkę z chińskiego.
Tata znowu dziś nie ma czasu, żeby ze mną zjeść.
Zgadza się, wasz kolejny posiłek zaplanowano na przyszły piątek między godziną 7:30 a 7:45.
W takim razie dokończę jedzenie w pokoju nad książką do chińskiego. Przynajmniej będę miał wrażenie, że mam jakieś towarzystwo.
Pyszny chlebku, nadchodzimy!
Mówiłem ci już, że nie idziemy na podwieczorek. Powiem Marinette, że kocham kogoś innego i wracamy. Będzie na pewno załamana. Czy mogę jej to jakoś ułatwić?
Masz rację. Łamanie serca z kwiatkiem w ręku będzie bardziej romantyczne.
Mówiłam ci, że nie przyjdzie.
Chyba nie doceniasz miłości czarnego kota do makaroników.
Nie mogę uwierzyć, co za żarłok! O nie! A co jeśli ten dachowiec się we mnie zakocha? Przez makaroniki? Czyli tyle jest warta jego miłość do Biedronki? Wystarczy jedno wyznanie miłości i już Buch zmieni obiekt westchnień?
Nie zapominaj, że to ty jesteś Biedronką, więc tak właściwie nie zmienił obiektu.
O nie, muszę mu powiedzieć, że tak naprawdę wcale go nie kocham. Nie, nie mogę! Jeśli przyznam się, że go nie kocham, to wtedy zrozumie, dlaczego wcześniej skłamałam, że go kocham. Powiedziałam mu tak, żeby nie odkrył, że jestem Biedronką, ale jak się dowie, że to nieprawda, to zrozumie, że kierowała mną chęć ukrycia faktu, że jestem Biedronką i odkryje, że nią jestem!
Marinette! Marinette!
Tiki! Pomocy!
Voila!
To jakiś koszmar!
Chodź tu, kochanie, otwórz mu.
Cześć, Marinette.
Cześć, czarny kocie.
Witaj w naszych progach!
Tom, błagam cię, daj mu oddychać.
Ups, wybacz.
Co u ciebie?
Dobrze, a u ciebie?
O, dał jej różową różę. Ona uwielbia różowy. Widzę, że oboje znacie się już jak łyse konie.
Wszyscy lubią różowy, tato. To wcale nic nie znaczy.
I tak naprawdę wcale się dobrze nie znamy.
To prawda, wszystko się stało tak szybko.
Jeszcze bardziej romantycznie. Miłość od pierwszego wejrzenia. Usiądźcie, kochani, już przynoszę wam jedzenie.
Muszę ci coś powiedzieć.
Voila! Paszteciki dla zakochanych. Dla was rzecz jasna. Powiedz, czarny kocie, czy praca superbohatera to ciężkie zajęcie?
Tom!
Co?
Masz rację, tato. Na pewno bardzo niebezpiecznie jest umawiać się z superbohaterem. Chyba powinnam to przemyśleć.
Raczysz żartować, skarbie. Czarny Kot nie będzie superbohaterem całe życie. Kiedy pokona Władcę Ciem, nie będzie już musiał skakać po dachach i ratować ludzi. Już wiem! Będziesz mógł pracować u mnie w piekarni. Przyuczę cię do zawodu.
A może Czarny Kot wcale nie chce zostać piekarzem?
A, widzisz? Jasne, że chcę. Wszyscy uwielbiają piekarzy. Piekarnia Dupin i Czarny Kot. <laughs> Czy to nie brzmi wspaniale?
Tom!
Już widzę te maleńkie kocięta pętające się po całym domu i oczywiście chomiczki. Lubisz może chomiki? Bo moja córka je uwielbia.
Chomiki?
Przypomnij mi, jak chciałaś nazwać swojego chomiczka, kochanie?
Po prostu koszmar.
Koszmar, właśnie! No bardzo zabawne imię, prawda? Przyniosę suflet. Voila!
Tom, a może niech Czarny Kot sam powie, co planuje?
Świetny pomysł, bo wygląda mi na chłopaka, który dość szybko zmienia zdanie.
Cóż, tak naprawdę, pani Dupin, pani Dupin Cheng, Marinette, już wyjaśniam. Jesteście miłą rodziną, podwieczorek był przepyszny, a atmosfera po prostu fantastyczna. Marinette, fajna z ciebie dziewczyna i rozumiem, że coś do mnie czujesz. Pod wieloma względami jestem wspaniały, aż mógłbym sam się w sobie zakochać. Tak czy inaczej, moje serce należy do kogoś innego. Mimo że mnie wciąż odtrąca i może kocha kogoś innego, kocham Biedronkę i koniec. Bardzo mi przykro, Marinette.
Och, to takie... Takie smutne! Oj! Pomyśleć, że tyle czasu zmarnowałam, chodząc za tobą i udowadniając swoją miłość do ciebie. <laughs> Jestem niepocieszona! <laughs> Nikt mnie nigdy nie pokocha! Zostanę sama z moim chomikiem i dam mu na imię Samotność! <laughs> La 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 la! A, mówię ci, co za ulga! On jednak mnie nie kocha!
Cóż, chyba lepiej jak już sobie pójdę. Bardzo mi przykro i dziękuję za podwieczorek.
Czy istnieje pyszniejszy przepis niż serce ojca złamane przez zawód miłosny jego dziecka? Leć, moja straszliwa Akumo! Mroczna uczta złych uczuć czeka na ciebie! <laughs>
Jak on może nie kochać Marinette? Wszyscy kochają moją córkę.
Pewnego dnia spotka innego chłopca. Pokocha go całym sercem i...
Też jej złamie serce. Nie pozwolę na to. Nikt więcej nie zrani uczuć mojej kochanej córci.
Tatołaku, jestem władca ciem. Daję ci moc ochrony twojej ukochanej córki przed wszystkim, co może ją zranić. W zamian za to...
Dostarczę ci pasztet z czarnego kota.
Tak, a na deser jeszcze Miracula jego i Biedronki.
Co to ma być? Tiki!
Marinette!
Dałem plamę. Aha. Naprawdę dałem plamę! Marinette!
Marinette?
Przepraszam, to wszystko moja wina.
Ależ nie, czarny kocie, to przez Toma.
A?
Tyle razy mu powtarzałam, żeby nie brał wszystkiego tak do siebie.
Przemówię pani mężowi do rozsądku i wyciągnę z tego Marinette. Obiecuję!
Może lepiej poczekaj na Biedronkę.
Ufam jej. Zawsze pojawia się we właściwym momencie.
Naprawdę ją kochasz, co?
Tak, ale Marinette też wydaje się miłą dziewczyną. Bez obaw, uratuję ją.
Pokładam w tobie nadzieję. Masz dobre serce. Nigdy nie przepraszaj za swoje uczucia.
Dziękuję pani Dupain-Cheng.
Powodzenia, czarny kocie!
Marinette!
Tiki! Tiki! Tiki!
Marinette! Marinette!
Tiki! Tutaj jestem!
Marinette? Nie widzę cię!
Tiki!
Marinette? Panie Dupin! O!
Jak śmiesz tu wracać po tym, co zrobiłem?
O!
A!
O! Przyszedłem tu, żeby uratować Marinette!
Ratować ją trzeba przed tobą i innymi łamaczami serc!
Wcale nie chciałem jej złamać serca, przysięgam!
A ja przysięgam, że zaraz porachuję ci wszystkie kości!
Biedronko, czemu się nie zjawiasz? Przepraszam, ale nie pozwolę ci na to!
Dlaczego?
Zamierzam uratować Marinette i koniec!
A! Ja zabraniam ci ją ratować! Nie zasługujesz na kontakt z nią! Od tej pory tylko ja będę strzegł mojej córki!
I zamierzasz strzec jej przed światem całe życie?
Zgadza się! Uchronię ją przed smutkiem, trudem i wszystkim, co może ją skrzywdzić!
Nie ochronisz jej przed tym, co rani najbardziej. Powiedzieć ci, co to takiego?
Moje ogromne pięści! A!
Nie! Najbardziej rani samotność. Wierz mi, bo wiem, o czym mówię. Najgorsza na świecie jest izolacja. Siedzenie w samotności nad zimnym posiłkiem. Tego chcesz dla swojej córki? Więzienia z kolczastych róż i zimnych posiłków?
Ona nigdy nie będzie sama! Pewnego dnia pojawi się książę, który będzie miał dość odwagi, by stawić mi czoła. Nie będzie się lękał niebezpieczeństw i zerwie dla niej magiczną różę. On będzie godny zabrać ją spod mojej pieczy.
Tiki!
To jest magiczne więzienie, Marinette! Dlatego nie potrafię cię nigdzie znaleźć!
A? A? Stąd musi być jakieś wyjście. O? Te róże dał mi dzisiaj czarny kot. Ha! A? A? A! Okej. Ha! Ha! A! A!
Może nie jestem księciem, ale mam dosyć wdzięku, by ją uwolnić.
Masz się do niej nie zbliżać.
Marinette! Marinette!
Nic mi nie jest. Uda mi się.
Może nie jestem w niej zakochany i straciłem moją broń, ale i tak mnie nie powstrzymasz. Nigdy się nie poddam. Nigdy.
Nie jesteś godzien mojej córeczki.
Zabierz mu pierścień! Zabierz mu go!
Mam cię! O! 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 O!
Aha! Co jest? Co tu się dzieje?
Marinette!
Tiki! Kropkuj! Ha! Ha! Mam cię! Papa, miły motylku!
Kropeczko!
Uratuję was!
Nie! Znajdź lepiej Marinette! Musi gdzieś tu być!
Spokojnie, ona już jest w bezpiecznym miejscu!
Moja cudowna jak zawsze. Jak można się w niej nie zakochać?
No.
O, no, ma też parę wad. Oczywiście.
O!
Nie wylądujemy na cztery łapy, więc chyba przyda nam się odrobina szczęścia. Szczęśliwy traf!
A!
Wiesz, co robić, czarny kocie.
Kotaklizm! Trzymajcie się!
A! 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 O! A! A!
Tom!
Skarbie! O!
Zaliczone, kropeczko. O, o.
Zaliczone, czarny kocie. Niezwykła biedronka!
Marinette!
O?
Marinette!
Marinette!
O?
Czekaj, niezwykła biedronka wszystko naprawiła, więc na pewno jest bezpieczna w pokoju.
Marinette!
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 Marinette! O!
Tato, udusisz mnie!
O! O, wybacz, tak się martwiłem. Byłaś smutna i załamana przez tego...
Tato, przestań! Czarny kot ma prawo być zakochany w Biedronce. Szczęściara z niej, że ma ciebie i choć my dwoje nie jesteśmy w sobie zakochani, to nie znaczy, że nie możemy się przyjaźnić.
Serio? Naprawdę nie chciałem cię skrzywdzić, Marinette. Fantastyczna z ciebie dziewczyna. Szkoda, że nie jesteś moją wielbicielką. Tak pomyślałem, kiedy cię zobaczyłem na dachu.
Co? Pomyślałeś wtedy, że jestem twoją fanką?
No tak, to była pierwsza myśl, kiedy na siebie wpadliśmy. Czy to możliwe, że jest moją fanką?
Widzisz, Tom, twoja córka jest silna i radzi sobie w trudnych sytuacjach. Choć czarny kot nie jest w niej zakochany, to spisał się dziś na medal i ją uratował.
To prawda. Swoją odwagą i wytrwałością zasłużyłeś na wyśmienity deser. Jesteś pewny, że nie chcesz się nauczyć fachu? Gdybyś przynosił codziennie Biedronce świeże croissanty, na pewno w końcu by się w tobie zakochała.
Tato!
<laughs>